Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bozowka. Dziś idziemy zobaczyć, co się dzieje nad Czarodziejskim Jeziorem. Druga część filmu. O, idziemy. No. I co tu zobaczyłem? O, teraz Czarodziejskie Jezioro jest monitorowane. Zakaz wstępu kąpieli. O. I już widzimy. O. Patrzcie, jakie kamerki są. O. O. Kamera. Bezprzewodowa Bluetooth. A mo Bluetooth. Mimo przewodu, a tutaj patrzcie jakie. O. Akcja z jeziora, kąpieliska, gdzie wtedy wódka wpadała i wychodził bimber. No. Z bimberem jest tak samo jak z tą kamerą, o. Tak, tak. Gdzie to jest? A no tu jest, tu. I wam powiem tak. Zakaz kąpieliska, zakaz łowienia. Bo tu jest sum 12-metrowy. Mahony tu by przyjechał i by zobaczył. No. I tu się pokazują takie niesamowite prądy. No. I z tych prądów, o, tutaj nie ma drugiej kamery, no, wychodzi jawa. O. I tu może jeszcze jest drugą kamerą. Bo widać już z daleka, jak kieruje się, o. I z tego druga część miała być później gdzieś w zimę, ale z okazji, że były mrozy, to się nie nagrywało tyle. Po długiej nieobecności, o, tu jest, nie nagrywało się, bo blokada była filmu jakiegoś i nie wiem o jakiego. No. I tu widzicie, o. No jest kamera, jest. Nawet świadek by był. To jakby się zabijały też by było. I teraz idziemy tak, o. Jeszcze wam kiedyś dogram, jak się wchodzi. Albo teraz wam pokażę. No. Tam idzie się do na wieś. A tu idzie się do mnie na wieś. A tu jest zjazd. O. Tam się idzie do mnie.
Tu się idzie na drugą wieś. I teraz idę na wieś. Tylko nie wiem po co. O. Jeszcze tu się popatrzymy. No z tej strony nie widać. Ale nagrajmy ten widok wiosenny. O, przedwiośnie już jest. Idziemy teraz zobaczyć. Może grzyby są jakieś w lesie. A tu patrz, ile trawy do jarania jest. Same konopie indyjskie tu zasadzone są. To można marychę pędzić. Na tym ziemi. I z tą marychą trzeba gdzieś iść. Ale nie wiem, mnie to nie interesuje. To jest sąsiada trawa. O, i zobaczymy tutaj. Kazik Bożówka wam powie wszystko. Może jeszcze będzie taki film, że całą wieś wam obejdę. Ale tam są przedworzyce, tam się nie bójta. Idę ją tam w drugą stronę. No. I idziemy, idziemy. Nie, końca nie ma. Zobacz, ta tu pola są, lasy. O. Trochę przybliżenia, ale chujowo to jest. Film będzie z cenzurą. Pewnie, albo bez cenzury. I tak. Idziemy, idziemy. O, tu jest drugi stawik. O, ale nie ma monitoringu. O. Na tym czarodziejskim jezioro, co tam byliśmy. W drugiej części nie nagram. Kawałek wam dograłem, bo tam kamera jest, tam są ryby. Nie wolno tam wchodzić. A jeszcze było ogrodzenie, to tak, o, widzę, tu przez tę truciznę. Tak się, o, takie łyse drzewo. Co sąsiad pryskał. No. O, tu mamy jakieś te sady. To można na jabłka pójść i 2 kilo zabrać na jabola. O, jabol dobry.
I tak, co tu jeszcze idziemy? O, tam jest las skandynawski. Gdzie ta kamera bo mi polazła? Nie ty? O. O nie, las skandynawski. Tam jest północny las. O. Ten o. Północny. A tam na zachód jest, zachodni las. No. Tam prosto się idzie, to jest północny. Tu gdzieś jest wschodnio-skandynawski. O, tam. Gdzie Wisła je. O. Wisła, tam daleko je. Ja wam pokazuję. 2 kilometry. I w tym idziemy. Tak, możemy iść nad Wisłę przez pola albo łąki. Jak to chce. I co tu jeszcze będę tam gadał, nie wiem, może do roboty trzeba iść jeszcze. Już pierwszo. O. Tu jest las Góry Płockie. Ale skąd się wzięły te Góry Płockie, to ja nie wiem. Płockie. Nie Płockie, Świętokrzyskie Góry. No nie wiem, skąd się wzięły. Nazwą Świętokrzyskie, tak, w Kielcach Świętokrzyskie. To i tu w Mazowieckim było Świętokrzyski Las. Przedworski Las, przy Dworzycach Świętokrzyski. Nie wiem, wpiszcie sobie, to zobaczycie, gdzie to jest. No. Jeszcze ja wam nagram elektrownię, co to mam niedaleko. Ale nie widać nic, my za lasami jesteśmy. Nie za chałupą jest. No. I zaraz wracamy po przerwie do was. O, tu stara słoma pięcioletnio. Można było zrobić jakieś paświsko z tej słomy. Albo sprzedać na wino za piątala. <clears throat> Może będzie jakiś urbex na moim kanale, nie wiem. Nagram wam to, zobaczycie. Ale tam jest firma, której już ludzie nie mieszkają, kiedyś mieszkali. A dobra. No. To wam dokończę później. My jesteśmy po przerwie i idziemy. Teraz ze sklepu. O. Problem załatwiony. A teraz idziemy. Tu jest jakaś taka chałupka, tako nie widać tam, o. Czy widzicie? Ładno czy nie ładno? Piszcie w komentarzu, czy wam się podobuje, czy nie. O.
A ja pisałem do Mahonego, że będziemy tam robić na tych łąkach testy petard, ale nie odpowiedział mi. Ale ja niedługo będę wkrótce robił testy petard. Ale nie tu, tylko tam dalej. No ja wam pokażę. To zrobię trzecie ujęcie na tym. Ale nie tu, nie przy słupach, tam dalej, tam nie ma słupów. <clears throat> I tam gdzieś daleko, patrz na jako jest. Tu jest słup, o. A tu pa, o, daleko. To też by się przydało. I chcecie, to wam powiem. Ale piszcie w komentarzu, czy chcecie test petard z kolą plastikowej butelki, czy aluminiowej puszki. To zrobię. Mam na wybyciu. No zobacz to, jaki tam jest sadek. Tylko. O. Ten film będzie w 480 klatkach. Bo to stary telefon Nokia N8. Ale dobrze nagrywa. HDMI. O, patrzę na niebo se. Zobaczycie, o. Czy dobrze nagrywa. O, tam jest baran jakiś, B, C, B. O. No, no, no. Baran B, C, B. Jeju. O. Ale to siano jest tam, co jest, a nie suma. <clears throat> Patrzmy na tę chałupę. Nie widać tej chałupy czerwonej. Dobra. To było złomowiska. No. Patrz to jako droga piaszczysto. W lato rowerem się nie przejedzie. Bo piach. A gorzej jak jest mokro, to się nie przejedzie. Bo rower wsiada w błoto. A kto rozwalił? Traktor drogę. No ale dobrze utwardzono jest tutaj, a tam pioch są pół długością. Jeszcze później będzie. Tam dali kawałek błota. Ale to dobrze.
Patrz ta se. Gdzie ta chałupa jest? O, widzicie tam chałupę? To widzicie. A tam, gdzie jest ta wieś, to moja wieś jest. A ja wam nagram. Jak będę miał czas. Długi film <clears throat> z okołem wsi. Ale nie tak jak teraz, może być wieczór. A który to nie wiem. Bo jeszcze wam nagram filmik z Wisły. Jak se rower zrobię. Na tym rowerze ciężko jechać. Wszystkie szprychy mi powylatywały. No. Jak wiecie, to filmik jest dla niezależnych. Filmy dla niezależnych. A jak ten nagrywał, filmy niezależne. Ale o co chodzi z tymi filmami niezależnymi, to ja nie wiem. <clears throat> Nie wiem, ile będzie trwał ten film. Aż dojdę do domu, czy co? O, już bazie kwitną będzie. A, już po Wielkanocy, no ta. Ale zobaczmy. Filmik z baziami. Tak, test petard szybko biegłych. O, dobra. Idziemy, tu pioch jest. Jakie? Tam. Już mi się piochu nasypało do buta. <clears throat> Dobra. Jesteśmy już niedaleko Czarodziejskiego Jeziora. A nie wiem, jak zmontować film, żeby przyspieszyć film. Nie wiem, jaki program. Może też mi napisać. Po parę mam, ale bezpłatne. Dobra. O, coś tam poleciało. Tu miały być nadajniki internetowe, ale teraz nie będzie. Tak nisko miały być. <clears throat> O, u sołtysa tam będzie ta biała chałuba. Ten dach. To miał być nadajnik ten wysoki, a tu miały być kable.
Żebyś miał internet, żeby nie było internetu, to by trzeba było i tak płacić. A na co? Miała iść kanalizacja wody. Ludzie chcą, połowę ludzi chce, a połowę nie chce. Bo to, żeby mieć wyciąg wodny, też trzeba płacić. A ludzie pieniędzy nie mają, żeby płacić. Za deszczówkę, co spadnie deszcz do miski, też trzeba zapłacić. A też nie ma pieniędzy. Podatek od samochodu, od telefonu też trzeba płacić teraz. A kto to słyszał, żeby podatek płacić od telefonu, nie od samochodu. A no, podatek ta, ubezpieczenie. Ale od roweru podatek? To nie wiem. O, już jest Czarodziejskie Jezioro. Dobra. Idziemy. Ja teraz pokażę stąd. O, jak to się robi przybliżenie? No, znowu mi się to spartoliło. O, dobra. A, jeszcze. O, pokażę. O. O, widać tą kamerę, o. Dobra, idziemy. Zaraz zrobię trzecie ujęcie do montowania. Bo to za długo zejdzie się. O, tam jak tam sklepowy jeździ swoim pierdołkiem. Ale go nie widać. O, teraz go widać. O. Pyr, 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 pyr. Idziemy. Dobra. Tu jest ten słynny, co się kiedyś się dobrze się imprezy robiło. A teraz tu chłopaki robią imprezy. Kiedyś 20 lat temu to tu się przychodziło pod tego słupa. To jest kamień drewniany. Ten słup tu się biło po cichu. Nikt nie wiedział. Tu gdzie był kiedyś, tu był las, ale wycięły. No. I widzicie, tu było dobrze przy drodze się se. Teraz to inny siedzi przy drodze.
Teraz to się wali setę w chałupie, nie pod słupem. Poszedł. I pyk, i go nie ma. Jak mu czapka spadła z dachu. A, już widać sąsiada. A ten, co jest czerwony dach, to najgorszy ze wszystkich. Szpieg nad szpiegami. Jeżeli chcecie film o szpiegu z czerwonego dachu, to wam nagram. I wam opowiem, co on robi. Jak wstaje rano i lata 10 razy z psem, 10 razy rowerem są w tej we w tej jak wariat. O, tu piwerko też se wypił. O, no. Dobrze, idziemy. No dobrze, to już pozdrowienia dla kanału Kazik Bozowka. Wbijajcie łapki w górę, subskrypcje i komentarze, jak się wam się film się podobał. Jeśli chcecie jeszcze więcej takich filmów albo innych, to zapraszam, piszcie w komentarzu. A już kolejny filmik, może jutro, może w środę, nie wiem. No to cześć, pa!